Ale elo, z tej strony Wujek Oficjalny, zapraszam was do kolejnego odcinku Minecrafta na Gamemodzie, bo tak nazwałem tą serię. Akurat zapisywałem przed chwilą pierwszy odcinek i tak go zapisałem. Ale będę mieć filmów do wrzucania teraz. Jest akurat pierwsza 25 w tym momencie. O pierwszej chyba zacząłem nagrywać tamten odcinek. I jest mniej więcej cicho i fajnie się nagrywa, o to chodzi. I może sobie nagram jeszcze jeden odcinek po tym, ale to się okaże, bo ścinam teraz drzewo i nie wiem, czy ono nie jest, nie wiem, jak się nazywa to drzewo. To był mamut, to na pewno nie. Mamut, kurde, mamut to był w epoce lodowcowej, a nie w Minecrafcie. To był ten. Nie wiem, jak się nazywa to wielkie drzewo. To był ten. A jak się nazywał to ten? Największe drzewo na ten. To był baobab. O, baobab? Chyba baobab. Ale na pewno nie nazwałem tego tak. Szybko tu wlecimy i zrobimy napad na bank. Jak w tej piosence. Ja muszę mieć fajnie umeblowany tutaj, bo zdenerwuję się zaraz. To mnie boli w oczy, jestem taki, że ja to muszę mieć ładnie ścianę każdą zrobioną jak w Simsach. Cyk, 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 cyk. O kurde, ale to ładnie deski wyglądają na tej wersji Minecrafta 1.14, 1.14, 4. Na szybkości jeszcze zrobimy sobie. Nie zrobimy sobie. Muszę zrobić patyki. Te patyki posłużą mi do zrobienia. O kurde. <laughs> Z tamtego też bym zrobił sobie mieczyk, ale to już nieważne, to przeszłość. Pójdźmy na polowanie. O, o.
Zaraz będzie ciemno!
Kurde, no ja się boję zombiaków. Boję się zombiaków. Jezu. Tam jest lawa. Dobra, szybko do lawy. Nie wiem, najprawdopodobniej lawa jest. Obczajmy. Obczajmy, co to jest tak naprawdę. Dobra, chodź się bić. Ale coś się zdaje, że siekierki to szybciej zabiłem te. O tak, lawa. Może będą <laughs> diamenty. <laughs> Nie no. Diamenty są głęboko pod ziemią. Z tego co wiem.
Kurde, i gdzie w to VP mam? Zgubiłem się. Dobra. Szybko to wbijamy. Idziemy spać. Dobranoc. A dzięki. <laughs> No ja wypełniam to deskami, bo mi się coś dzieje zaraz. A w ogóle to jak na przykład zrobię, nie wiem, ja to widziałem na Gamemodzie, jak budowałem ten zamek nie tak dawno, to ja widziałem, że na przykład, nie wiem, jak to się robi, ale ja widziałem na Gamemodzie gość normalnie, nie wiem, jak on to zrobił. Na tym Gamemodzie, ja normalnie widziałem takie klocki, nie? I ludzie budowali z takich klocków. O, tak, dokładnie o takie mi chodzi klocki. Jak takie zrobić? Da się zrobić takie z desek na przykład? Nie, bo to wyjdzie crafting. Ciekawe tak naprawdę. A ile z tego wyjdzie? 3. 3 takie wyjdą. Za 4 takie. Także ja podziękuję, bo jestem Janusz biznesu. Mi się zdaje, że ja sobie zrobię po prostu deski takie. Zaskakuje mnie ten Minecraft. Jak ja grałem dawniej w tego Minecrafta, 2013 rok, to było wszystko inne. Nie wiem, kiedy był 2013. Mam save z 2013 nawet. Gdzieś. Wiem, że na pewno miałem save'a z 2013 i to było ile lat temu? 6? Nie wiem. No 6 lat temu powinno to być, jak to był 2013. Z moich obliczeń. Zbiorę te sadzonki. Ale nie wiem, nie mam pojęcia. O, przecież ja mam piecyki. W domu mam piecyki, więc ruszam do roboty i idę przepalić, kurczę, sobie i jedzonko. Węgiel. Oczywiście węgiel idzie do pieca. Jak Żydzi. Cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Mamy kilof oczywiście. Nie wiem czemu. Wszyscy dają sobie na przykład mieczyk, dałem na pierwsze miejsce tutaj właśnie, gdzie macie na przykład tu na przykład, gdzie ja mam teraz granit, to ludzie dają sobie mieczyk na pierwsze miejsce, a ja zawsze daję sobie mieczyk na przykład tu, gdzie mam pochodnie, zazwyczaj. Ja nigdy nie porządkowałem rzeczy w Minecrafcie.
Ja myślę, że jestem normalnym człowiekiem, że tak nie robię. Nie, zrobimy tak, cyk, cyk. Tak po prostu, żeby wyglądało. Okej, zrobimy tu jeszcze tak, tak, tak. O, tak, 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 tak. Cyk, cyk, cyk. Nie wiem, tak też zrobimy, to jest inaczej. No, ale myślę, że zrobić to w inny sposób. Zrobimy to tak, jest tam. No też nic nie powinno się stać. Ale myślę, że jednak zrobimy to na razie tak. To nie może być żadnego drewna z tej strony. To jest nie pozoru, bo jak to będzie wyglądać z zewnątrz? Takie drewno, co to widział takie drewno? Czy jesteście niepoważni? Takie drewno dawać. O, no i o tym mówię, takie drewno sobie damy. Tutaj. I tak myślę, że to zbudujemy. Wyobklejamy to drewnem. Zresztą myślałem, że łóżko to spadnie, ale to nie jest obraz. Więc zrobimy tak. Zostawcie lajka w górę, suba. Mam mało. Dobrze. Myślę, że dodam kiedyś ten odcinek na internet, bo myślę, że chyba się wkręciłem w tego Minecrafta ostatnio i będę chciał nagrywać Minecrafta. Ale to też zależy od komentarzy, łapek w górę i innych takich rzeczy. Jeśli wam się podoba taka seria, to oczywiście napiszcie w komentarzu też, bo ja nie mam pojęcia.
Czekaj, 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 czekaj. Jak ja mam tu, to tu jest tu. Okej, dobra, wiem wszystko. Wiem wszystko. To za daleko zrobiłem chyba. Bo w porównaniu do tego. W ogóle nauczyłem się robić coś takiego, patrzcie. Tak, na przykład robię tak, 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 tak. To się robi na scrollu. No i fajny domek. O, powinno mi się zrobić już mięso. Dziękuję. Zamknij drzwi. Aha, dobra. Najadłem się. A więc myślę ruszyć naprzód. Zgubić się nie zgubię w razie samo game moda. I w ogóle czemu nazwa tej serii to Minecraft na Game Modzie? Ponieważ tak to nazwałem, bo w nagłych przypadkach używam Game Moda. Ale jak na razie użyłem go tylko w przypadku zdobycia jednej wełny z takich oto zwierzaczków, ale że to jest family content, no to robię blura zawsze. Ale znudzi mi się to w trzecim odcinku już nie będzie blura. Ale wiecie, to jest family content. W następnych odcinkach już nie będzie family contentu. Będzie przeklinanie, bo zaproszę Romka na odcinek. Nie no. Ale wiem tyle, że też tego dawniej nie było też. Im dłużej przytrzymasz, tym mocniej bijesz, wiecie, o co chodzi. To jest moim zdaniem no niby logiczne, ale trochę też głupie. Bo to jakby robisz większy zamach, ale komu to potrzebne w Minecrafcie? Głupie to jest teraz na PvP, bo ja jak jestem głupi, nawalam tak ludzi, nie? Tak klikam od razu. Także to mnie boli w Minecrafcie. Ogólnie wyłączyłem sobie ten skok od razu, bo to tak się bugowało. To mnie denerwowało. Bo to był autoskok, czy coś inne, kurde, nie wiadomo co. I to mnie denerwowało strasznie, bo jak szedłem, no to tak od razu skakało, ale to nie zawsze dobrze działało. Ja to wyłączyłem. Nie wiem, da się zrobić skina swojego w Minecrafcie? Powiedzcie mi. Bardzo chciałbym sobie grać na swoim skinie. Game mode Cyry E A Tive.
To nie. Ej, halo. O. Czemu mieczykiem nie mogę? Co? Aha. Pozmieniał się ten <laughs> Minecraft. Game mode. A w ogóle jest głupie, że nie mogę dać sobie game moda 0, tylko muszę pisać survival. No. Także to mnie tylko denerwowało. Myślę. Jeszcze mamy 7 minut, a ja nie mam konkretnego pomysłu, co zrobić, więc zrobię cięcie. Dobra, jestem. O kurde, wtopa. Bo miało być, że ja to zdobyłem, nie? Survival. Kocham ten soundtrack z Minecrafta. I czemu jak wpisałem survival mi... Ej, muzyczkę mi oddajcie. Co? Złodzieje. Miałem gdzie zbudować ten domek. Oczywiście rzeczy wziąłem z Creative'a, no bo skąd? O kurde. Ale obiecuję, nie będę tak grał na tym Creative'ie, tylko nie mam sensu grać w Minecrafta, bo mogę sobie grać na swoim świecie, ale po co mam grać na swoim świecie, jakby nie znacie historii tego światu, kurde. O Jezu, i to muszę jeszcze zepsuć. Ale domek zbuduję sobie może tutaj. Szybko to pokosimy, żeby nam to nie przeszkadzało, bo potem się głupio... Ogólnie nie wiem, po co jest ta trawa w Minecrafcie. Ona nie przeszkadza. Ani nie wygląda, ani nic. Szybko. Co zrobimy? No, myślę, że jeszcze tu szybko. Tam jest góra. Myślę, że zacząć budować, budowę, konstrukcję, nie wiem, jakkolwiek to nazwać. Tutaj damy cyk, cyk, cyk. Na tyle w górę. Ja to widziałem kogoś na filmie. Ten ktoś, on to zrobił tak fajnie. A ja nie wiem, jak to zrobić tak fajnie, więc wezmę deski, zrobię taki ten. Ale on zrobił tak naprawdę fajnie. On zrobił to tak jakby, nie wiem, tak.
I co? Co to ma być? Nie podoba mi się to. Ja mam tu taką belkę jeszcze, ale zrobię po swojemu. Zrobię taki zwyczajny domek, który zawsze budowałem mniej więcej w wieku 4 lat, kurwa. Przepraszam, family friendly content miał być. No i cyk w górę, siup. Oczywiście tutaj też tak zrobimy. No i siup. Okej, dobra, fajnie. Naprawdę bardzo fajnie. Swędzi mnie ręka, bo mi komar ugryzł tych buców. Cię spotkam gdzieś, zobaczysz. Okej. Cyk, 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 cyk. Oh yeah. Czujesz to? Bo ja nie. Okej, już <laughs> skończył mi się stack cały. Naprawdę. Nie wiem, robię na oko wszystko. Pff, dobra, szybko tak jeszcze. Lubię te piosenki z Minecrafta. One są takie miłe, przyjemne dla ucha. Takie. Na pewno lepsze niż, kurde, piosenki Czuksa. To jest bez słowa, a każdy to słucha, każdy to rozumie. Każdy ma inne, kurde, wspomnienia z tą piosenką, a nie jakiś Czuks, kurde. Kto to widział? Szybko polecimy jeszcze na chatę tutaj. Ja nie wiem, czy już nie jest 20 minut odcinka. A jak jest, no to jest problem. Jeszcze nie ma, <laughs> jeszcze 2 minutki dogram. Co jest, kurde. Teraz będzie MTA na budowie, oczywiście. Jakby ktoś nie wiedział, tak się nazywa film. MTA na budowie. Zapraszam do followowania, kurde, Instagramu MTA na budowie. Dobra, szybko pójdziemy tutaj wzdłuż. Możliwe, że tak, o, pięknie. W ogóle napiszcie w komentarzach, co czujecie o tym, że wakacje się kończą, bo dla mnie to jest, kurde, jak mogli nam ludzie ludziom wyrządzili ten los, jakim jest, kurde, szkoła, koniec wakacji. Nie rozumiem tego. Dlaczego ludzie są tak, kurde, niesprawiedliwi dla ludzi, że bo co, bo szkoła, bo co to ci zrobi? Niczego ci nie nauczy, a A ino cie uwkurza i tyle, i rodziny, i wszystkich. To jest szkoła, tego nie zrozumiesz, tego nie da się opisać. Pani wstawi ci uwagę, że twierdzi, że nazywasz się Yuri Gagarin. Pozdrawiam Kamila. Oczywiście też. Kurde, no denerwuje mnie to, nawet ten Minecraft sam, że tego tak nie idzie ładnie zbudować. Podłogę zrobimy na sam koniec, bo co? Bo mogę. To mój kanał i ja tu decyduję o tym, czy robię najpierw podłogę, czy robię najpierw dach, tak. Nie mam łopaty, więc robię dach. Wywalone na was. Będziecie mi gadać, jak mam grać w Minecrafta. Jestem bossem tej gry. O kurde, no to dobre jest to moje robienie na oko, bo wyszło to tragicznie. Drzwi podwójne, to nie wygląda nawet. Ja nie mogę mieć, kurde, drzwi podwójnych, to mi tak nie podoba się. Chyba że zrobić tu drzwi. A drzwi z boku. Albo dobra, przerabiamy chałupę jeszcze na szybkości. O kurde, chyba nie <laughs> przerobimy jej. Najwyżej zrobimy, kurde, drzwi z tej strony. Wrócę na chatę. Dzięki wam za oglądanie, żegna się z wami oczywiście MTA Official, nie jakiś, kurde, wujek Official. Nie subskrybujcie tego gościa, subskrybujcie mnie. Proszę, no i cześć.